Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Co zrobić, aby zagłosować w Polsce poza miejscem stałego zamieszkania? dwunastego lipca druga tura wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Lokale wyborcze będą otwarte od siódmej do dwudziestej pierwszej. Chcesz zagłosować poza miejscem stałego zamieszkania? Weź zaświadczenie o prawie do głosowania. Aby je otrzymać, złóż wniosek w urzędzie gminy, w której znajdujesz się w spisie wyborców. Masz na to czas do dziesiątego lipca. Jeśli złożyłeś wniosek przed pierwszą turą, otrzymałeś dwa zaświadczenia na pierwszą i drugą turę wyborów. Jeżeli przed pierwszą turą nie dopisałeś się do spisu wyborców, możesz złożyć wniosek o dopisanie do spisu wyborców w wybranym przez siebie obwodzie głosowania w urzędzie gminy, na obszarze której będziesz czasowo przebywał. Masz na to czas do siódmego lipca. Pamiętaj, że w drugiej turze wyborów będziesz w tym samym spisie, do którego zostałeś dopisany, jeżeli złożyłeś taki wniosek przed pierwszą turą.